Witajcie kochani, witajcie do czytania z kart anielskich na tydzień od dwunastego do osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W tym tygodniu rzeczywiście energia się zmienia, no bo trzynastego Mars wchodzi w znak Strzelca i Merkury w znak Koziorożca. Co to oznacza? Hm, no cóż, będziemy odczuwać więcej pasji, determinacji, konkretności i idziemy w stronę prawdy, wolności, niezależności. Okay. Będziemy bardziej klarowni, logiczni, krytyczni, a także trochę podejrzliwi w biznes, pieniądze, praca, finanse ogromnie ważne. Jesteśmy ambitni. Chcemy się spełniać. No i później co mamy osiemnastego? osiemnastego w Stanach, dziewiętnastego w Polsce. Mamy pełnię księżyca w Bliźniętach. A więc naprawdę, <laughs> kiedy mamy pełnię księżyca, mamy też i w pełni pokazane. Coś się pokaże, coś się wyjaśni, może odnośnie dla jednych będzie odnośnie nauki, edukacji, dla drugich odnośnie um, rodzeństwa, krótkie podróże, może głos, może plotka, może wy coś macie do powiedzenia, może usłyszycie jakąś wiadomość, jakiś kontakt od kogoś i tak dalej, może nowe propozycje, wszystko jest możliwe. No i tutaj ta pierwsza wiadomość, o którą poprosiłam, żeby tak była te trzy pierwsze na cały tydzień. Goodbye to the old, hello to the new, czyli żegnamy stary rozdział powieści, wchodzimy w nowy. Widzicie? Nie dość, że się ta energia zmienia z Marsem i Merkurym, to jeszcze już coś rozumiemy, już coś się nam pokazuje, rozumiemy, widzimy, dostrzegamy coraz bardziej i żegnamy się z tym, co stare, witamy to, co nowe. Więc jeżeli gdzieś zauważycie, że coś się kończy, że już nie czujecie pasji do tego, że już się znudziło, że już przebrzmiało, że to jest nie to, teraz będzie dużo odwagi i konkretnych planów, konkretnych działań, z dużą dozą determinacji, żeby popchnąć się sami do nowego rozdziału powieści, swojej własnej, ok? Teraz ta wiadomość tutaj Ta wiadomość z kolei mówi co? Hej, bądź przygotowana, przygotowany na wspaniałą wiadomość, na obfitość. Czy to miłość, czy pieniądze, czy praca, kariera, biznes, nowe możliwości. Ktoś może przyjść z jakąś propozycją, ktoś może wreszcie odpowiedzieć na twoje resume, mimo że nic się nie działo, teraz proszę cię na interview. Wreszcie więcej klientów, dary finansowe, uznanie, rozpoznanie, sukces. No kochani, cudownie. I tutaj z kolei mamy, jeżeli uwierzysz, to i otrzymasz to. Znowu wierzymy, wierzymy, trzymamy się tej wiary, kochani. Szósteczka to jest także potrzeba harmonii, balansu wewnętrznego, spokoju, podejmowania decyzji racjonalnie, a więc kierujemy się sercem i duszą, ale rozum zabieramy ze sobą, używamy go, bo po to go mamy, więc to, to wszystko jest istotne, ale oznacza odpływamy na spokojne wody. Tu właśnie, gdzie jest ta harmonia. Uciekamy od tego, co było pełne stresu, niezadowolenia. Dzisiaj akurat kupowałam dekoracje w pięknym miejscu na Boże Narodzenie, takie na balkon. I pewna pani mówi, pracowałam dwadzieścia sześć lat w pracy, która była tak stresująca i tak jej nienawidziłam. A ja tak patrzę na nią i mówię, no to pogratulować, że mogłaś wytrzymać. I ona mówi, tak, kiedyś mogłam, dzisiaj sobie już tego nie wyobrażam. A właśnie, bo dzisiaj mamy zupełnie inną energię. Dzisiaj ta pasja i radość z wykonywania tego, co mamy przed sobą w ciągu dnia, jest ogromnie istotna. Okay? Bo tam, gdzie pasja, tam przeznaczenie. Okej, więc a, oczywiście na pełne czytanie na każdy dzień tygodnia, żeby wiedzieć, jak planować, co którego dnia zrobić albo nie zrobić. Jest link um, na mojej stronie. Być może na Vimeo, jak będę miała czas, wrzucę. No i um, na Patronie poziom jedenaście jedenaście na każdy tydzień. No, tutaj przypatruję się, to na razie odstawię, ponieważ to jest wspaniała wiadomość i niech to będzie, w którą stronę my idziemy. Tutaj mamy wiadomość, która mówi o życiu miłosnym, że w Twoim związku, no dla tych, dla których to jest, bo to jest czytanie publiczne, nie prywatne, Ktoś tam z Was ma sytuację w swoim związku, że jedno jest na jednym poziomie, drugie na drugim. Jedno wierzy w jedno, drugie w drugie. Jedno może pochodzi z takiej kultury, kraju, religii, wierzeń, przekonań, gdzie tak naprawdę ty byłaś czy byłeś wychowany zupełnie w innym otoczeniu kraju, religii, przekonaniach i poglądach. Ale także może być po prostu, że nie bardzo do końca rozumiecie się. Inni są na innym poziomie wibracyjnym. Jedno na trzecim, drugie w wielowymiarowości. Nie jest to łatwe. Więc zapytajmy coś więcej na ten temat. No i mamy świat. Co dla niektórych świat stoi otworem. Jeszcze dla niektórych gdzieś ten ktoś jest w innej stronie świata. Być może poprzez internet się porozumiewacie, poprzez Skype, Zoom i tak dalej. Jeszcze dla innych jest podróż sądzona, gdzieś się wybieracie, gdzieś jedziecie, gdzieś zostajecie zaproszeni, albo to wy zapraszacie do siebie. Ale też i świat to jest koniec czegoś. Zakończenie. To jest ostatnia główna arkana. Um, z tym, że tutaj widzicie as, początek i finanse. Więc co ja tu wyczuwam, że może być tak, że przyjdzie jakaś propozycja pracy, współpracy, biznesu i tak dalej, zarabiania pieniędzy, inwestowania albo w innym kraju, albo z innego kraju. Albo to coś, co dotyczy światowego finansu, biznesu. Aż trudno to wypowiedzieć. A więc może wyjeżdżasz gdzieś w świat, że nowa praca, nowe finanse, nowe możliwości, nowe perspektywy, nowa współpraca. I wiąże się z tym nowość, nowość, nowość. Dlatego tutaj widzicie, odpływacie czy odlatujecie, no jak to, i żegnamy stare, bo witamy nowe. Nowa praca się kończy, teraz będzie inna. Nowa kariera, nowy biznes, idziemy w co innego. No bardzo ciekawe, muszę Wam przyznać. Ciekawe, ile osób, um, z iloma osobami to rezonuje. Mówią, żebym wzięła te. Okej.
Może się też wiązać z tym, że wyjeżdżasz gdzieś, wychodzisz za mąż, zaręczasz się, spotykasz kogoś i rzeczywiście postanawiasz może nawet tam zos- y, zostać. Albo wyjeżdżasz do pracy, a poznajesz kogoś nowego i jest nowy początek. No właśnie, i patrzcie, że mamy znowu te pentakle i to trójeczka, więc praca w zespole. Więc wow, no ciekawe, ile osób z nas wszystkich um, będzie miało do czynienia z początkiem współpracy w zespole, w grupie. Więc może ktoś do tej pory pracował sam, a teraz będzie zaproszony do współpracy w grupie i jest akcja, a więc trzeba tę akcję podjąć. I być może trzeba się nawet szybko na coś zdecydować. Niech ja zobaczę jeszcze tutaj, co na to będzie powiedziane. No jest inna energia, pasja. No patrzcie, pasja. Pasja i życie naprawdę, życie z pasją. <laughs> Dopiero o pasji mówiłam, że bez pasji nie da się żyć. No właśnie. Idziemy za pasją. Czy to miłość, czy praca, czy współpraca, czy inna um, strona świata. Widać, że gdzieś nas coś, słuchajcie, woła. Niektórych. Definitywnie coś wypadło. O, <laughs> pasja i miłość. I też szósteczka, patrzcie, szósteczka, szósteczka. A więc, no kochani, albo ktoś daje wam znać i mówi, jestem tobą zainteresowany, jestem ciekawa, czy chciałbyś ze mną pisać, no bo i kobiety, i mężczyźni mają tutaj równość, mogą wyciągnąć dłoń, a, ale tu w grę wchodzi i miłość. Dla jednych miłość, dla drugich praca, biznes, kariera, przeprowadzka, wyjazd. Dla innych miłość tylko i gdzieś tam w świecie. Jeszcze dla innych jedno i drugie jest powiązane. Uuu, kochani, no pięknie, ogromnie się cieszę, gdziekolwiek widzę miłość i zakochanych. Um, I to jest, wiecie, tak, że naprawdę sami widzicie ich we dwoje. Mm. <laughs> Oh boy, oh boy. No, romantyczny partner czy partnerka. A więc wiele osób spotka tę właściwą osobę. Inni będą pracować nad tym może, żeby się pogodzić. Albo kochaj, albo rzuć. No to już zależy od tego, w jakiej jesteście sytuacji. Aż te romantyczne karty jeszcze raz zapytam. No, bo to, no dla kogo to czytanie jest? <laughs> Oh boy! Patrzcie, romantyczny partner, tak? I romantyczne uczucia. Oj, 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 tu się co dla niektórych to i będzie sporo działo. Twoje uczucia są prawdziwe i warte mm, przyjrzenia się temu bliżej. No patrzcie, patrzcie. Aż się oglądam, co jeszcze innego wziąć tutaj, bo to się ciekawie zapowiada ten tydzień, co dla niektórych. A więc e, potem w tym następnym czytaniu na każdy dzień tygodnia będą jeszcze karty duszy, karty Grace, karty kariery, więc będzie więcej. Tu jest takie podstawowe czytanie, ale trzeba przyznać, że jest bardzo ciekawe. No i co dla niektórych znowu romantyczny partner. Patrzcie, romantyczne to były uczucia, tak? Tu piszę romantyczny partner i tu piszę romantyczny partner. A więc może tak być, że to jest ktoś spod znaku raka, ryby bądź skorpiona. Może to ty jesteś, gdzie komuś coś zaproponujesz, ale to naprawdę jest od serca, to jest silne połączenie na poziomie dusz. O, dużo pasji. Może to, to, to też tak być, że gdzieś jesteś, nawet na kursie na Zoom jakimś i kogoś widzisz, poznajesz, kim zaczynasz być zainteresowany, zainteresowana. Może też być, że świąteczne przyjęcia, tak jak tu w Stanach, gdzieś jesteśmy zaproszeni, um, idziemy, jest kilka osób i kogoś poznajemy. Czy kreujesz, tworzysz, masz swój biznes i ktoś się tobie przyglądał, jest zainteresowany. Wow, okej. <laughs> Okay. No wiecie, już ja się dawno tak nie uśmiałam ze zdziwienia, jak to wszystko się pokrywa. Jakby mało było, że jest król, to patrzcie, że jest i królowa. Jedno i drugie jest spod znaku wody. Rak, ryba, skorpion. Kiedy jest i król, i królowa, to jest idealna para. To jest para, która miała się spotkać. To jest przeznaczone. A więc słuchaj swojej intuicji. Jeżeli czujesz, że gdzieś powinnaś, powinieneś pójść, pojechać, zrób to. Jeżeli ktoś do ciebie wyciąga rękę, chce się zapoznać, no warto przynajmniej odpisać, czy w jakiś sposób się skontaktować. Zawsze bezpieczeństwo pierwsze, pamiętajcie.
Ale jest olbrzymia szansa, że to jest, i to nie paź z paziową, tylko mamy <laughs> król i królową, a więc to są oboje ludzie dojrzali, wiedzą, czego chcą, słuchają intuicji, to są ludzie uduchowieni, więc szczególnie jeżeli jesteście zaproszeni w tym czasie na jakieś spotkanie, ja sama akurat tak się składa, że jestem na Zoom zaproszona na, na takie spotkanie, bardzo duchowe, spirytualistyczne, więc idźcie na to. Bądźcie obecni, ponieważ możecie spotkać tę swoją właściwą, przeznaczoną Wam osobę. Zapytamy jeszcze o przeznaczenie. Może ktoś potrzebuje usłyszeć jakąś podpowiedź i zabrzmi, o, ja tak o tym myślałam, czy myślałem. No, podpowiadają, że robisz to, co robisz, jest okej. Dalej to rób, nie rezygnuj. Nie mów, o, nie wychodziło, to ja przestanę, chociaż czuję potrzebę robienia tego, nie? Rób to dalej, jesteś na właściwej drodze, idziesz we właściwym kierunku, jesteś na drodze przeznaczenia i to ci się zawsze wynagrodzi. Wiecie, czasami to są testy. O, naprawdę tego chcesz? A jeżeli nie masz z tego pieniędzy? A jeżeli e, walczysz o utrzymanie, ale kochasz to robić i czujesz, że robisz z ważnych powodów, ok? Na przykład pomocy innym, inspiracji, motywacji. Czy zrezygnujesz, czy dalej będziesz robić? Jeżeli coś się naprawdę robi od serca i duszy, to się to robi z chęcią. Tak naprawdę nie można przestać tego robić. A więc idziemy, idziemy do przodu, absolutnie się nie zatrzymujemy. Zobaczymy, co tutaj dalej jest. Jeszcze poprosimy o wiadomość. No wiecie, to czytanie to jest dopiero czytanie. No i żeby było, no wszystko się pokrywa. Widzicie? Right path, a tutaj jest your path, twoja droga, twoje przeznaczenie. Ale także mi mówi, zwróć uwagę na to, co jest twoim przeznaczeniem. No i wracam do tych swoich świątecznych pakietów. No kochani, tak to wszystko jest pomyślane. Czy to dla siebie, czy dla kogoś na prezent. Naprawdę warto, bo są zniżki porządne, potem te ceny wrócą w styczniu znowu do normy. I jakie jest twoje przeznaczenie? Czy wiesz? Czy cieszysz się życiem? Czy żyjesz z pasją? Czy kochasz każdy dzień? Nie możesz się doczekać, kiedy obudzisz i uff, jeszcze nie pójdę spać, bo uwielbiam to, co robię. Jeżeli tak żyjesz, to żyjesz zgodnie ze swoją misją życiową. Po co miałaś, miałeś przyjść na ten świat? Przyszłaś, przyszedłeś i spełniasz się. Boom, jesteś na swojej drodze. Więc wyraźnie mówią, zwróć uwagę, na to, co się dzieje w twoim życiu. Czy wiesz, czy rozumiesz, o co chodzi, gdzie tu jaka potrzeba. Wow. I od razu widzę serce pierwsze, ale no nie, jeszcze nie. Yy, jeszcze nie. Zobaczymy, zobaczymy. O, coś wypadło. I to wyfrunęło. Dwie wiadomości. Jedna. Grace is a gift from God, czyli błogosławieństwa są darem boskim. Każdy z nas je ma. Nawet jeżeli myślisz, <laughs> Grace, ja tam nie mam żadnego daru, ni talentu. No, no, to, to jest nonsens, ok? I teraz będziemy się coraz bardziej z tą energią, z tym więcej światła przebudzać do swoich darów i talentów, ale także są po to te czytania, które ja proponuję w tych pakietach świątecznych i inne, które tam są, żeby właśnie odkryć te dary i talenty. Szczególnie co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała. Z kartami duszy dużo ci podpowie. I kiedy poprosimy o pomoc, no to i otrzymamy. Wykupujesz pakiet i już wiesz, o co chodzi. Na przykład, taki bardzo prosty, konkretny przykład. A więc wow, naprawdę ciekawe, piękne. Jeszcze zobaczę, która chce wyjść. Która chce wyjść, żeby nam coś dodatkowo pokazać. No piękne jest to czytanie. Wiecie, nasze życie tak jak tu jest. Pożegnamy stare, powitamy nowe, inne. Pamiętajcie, że wystarczy, że wykonamy jakiś ruch inny. Inaczej coś zrobimy, inaczej pomyślimy, inaczej zadecydujemy, czy wreszcie zadecydujemy, nasze życie też się zmieni. I tej energii przybędzie nam od trzynastego. The Hierophant. A więc tu jest oczekiwanie z obu stron. I kobiety, i mężczyzny na właściwy czas, na właściwą osobę, na właściwą pracę, karierę, biznes, na właściwą grupę do współpracy. E, także może na jakieś pozwolenie, bo Hierophant to jest główna arkana, oznacza nauczyciela, więc może będziesz uczyć się, zdobywać wiedzę, seminaria, webinaria, um, warsztaty i tak dalej. Może masz do czynienia z władzą, okay? Z sądem, z policją, z księdzem, no jeszcze z kim tam by nie było. To też jest możliwe. Uczysz się, uczysz. To może być bardzo istotne. No i mamy Pieniądze. Dom zasobny, gdzie nie przejmujemy się o kasę, ona po prostu jest. Strzał w dziesiątkę. Obfitość to jest to z kolei, co związane jest z tą wiadomością. No, kochani, tu są dobre rzeczy. Wiecie, jak ja się cieszę z tych wiadomości? Cieszę się i zapraszam jeszcze raz na to czytanie na każdy dzień tygodnia i do zerknięcia na te pakiety świąteczne. Super prezent dla siebie, dla kogoś innego. Buziaczki, uściski, super tygodnia i do kolejnego razu.